15 marca we wtorek Xiaomi przedstawiło nową serię swoich najnowszych flagowców, a także inne niesamowite produkty. Reakcja Polaków nie była być może zbyt szeroka, ale mam wrażenie, że płynęła prosto z serca. Walić już te smartfony, bo wszyscy poza Xiaomi wiedzą, że nie działają one tak, jak powinny od jakiegoś czasu, ale nadchodzi wiosna i chcecie mi powiedzieć, że przy obecnych cenach paliw jesteśmy w stanie zrezygnować z hulajnóg elektrycznych Xiaomi, Ninebota, który jest chiński, Segwaya, który należy do Ninebota i Xiaomi, czy zachowamy się jak typowi zachodni Europejczycy, no bo skoro Ukraina jest wschodem Europy, no to my już teraz jesteśmy zachodem Europy i będziemy kupować z lekkim obrzydzeniem? Decathlon, Auchan, Leroy Merlin, mimo pewnego dyskomfortu dla ich pracowników, sorry, no tak się złożyło, że macie takie międzynarodowe szefostwo. Możemy olać ciepłym moczem, chociaż trochę tego moczu na nich szkoda. Ale czy jesteśmy w stanie zrezygnować z chińszczyzny? Oczywiście, że tak, nie ma sprawy, dobry wieczór. Przecież te rzeczy, które nas otaczają, nie zostały wyprodukowane w Chinach. Amerykański laptop na przykład. A nie, jednak wyprodukowany w Chinach. W takim razie spróbujmy sobie to jakoś ułatwić. Czy Chińczycy rzeczywiście współpracują z Rosjanami? No to jest pytanie takie samo jak kochanie, czy ja przytyłam? Odpowiedź jest tylko jedna. Nie! Skurczyły nam się krzesła w domu. To się zdarza. Łóżko zawsze było zbyt wąskie. Waga, mówiłem ci już dawno, że jest zepsuta. Nie przytyłaś, ludzie nie tyją. Chińczycy nie współpracują z Rosjanami. Francuzi może tak. Chińczycy nie.
A jak cię złapią na kradzieży za rękę?
Czy to prawda, że DJI, chińska firma, uniemożliwia Ukraińcom korzystanie z platformy Aeroscope, a Rosjanom pozwala z niej korzystać, dzięki czemu to Rosjanie mogą namierzać ukraińskich operatorów dronów DJI i ich zabijać? Nie! I całkiem możliwe, że to jest prawda, ale już tak się nakręciłem na głupich Chińczyków, że i tak w to nie wierzę. Jedyna nadzieja w Elonie Musku, który za pomocą Twittera wyzwał Putina na pojedynek. Stawką pojedynku jest Ukraina. Nie wiem, czy chodzi o to, że kto wygra, ten ją sobie bierze, ale jeżeli tak, to nieźle to sobie Musk wykombinował. Od dawna mówiłem, że szefowie firm technologicznych powinni być szefami krajów. Ewentualnie aktorzy i komicy. Reszta niech się zajmie rapem. To jest teraz dziedzina dla ludzi bez talentów, a nie polityka. W każdym razie, jak Elon Musk wygra już z Putinem w nieczystym pojedynku, wszyscy na to oszustwo przymkniemy oko, to będzie mógł rzucić wyzwanie szefowi Chin, czyli Xi Jinpingowi. I wtedy jak go pokona i weźmie sobie Chiny, no to wreszcie cała, a przynajmniej większość produkcji technologicznej na świecie wróci do Amerykanów. I wtedy wszyscy będziemy mogli odetchnąć z ulgą.
Proszę pana, ja jestem umysł ścisły.
Ja lubię słuchać propagandy, którą już raz słyszałem. Na przykład takiej propagandy. Ile planeta zyskała na tym, że Apple usunęło ze swoich pudełek ze smartfonami ładowarki i słuchawki? Miliardy.
Miliardy dolarów. Ja powiedziałem, że planeta zyskała. To bardzo przepraszam. Apple zyskało miliardy dolarów, usuwając z pudełek smartfonów ładowarki i słuchawki, po to, żeby chronić planetę. I tym się można oczywiście zachwycać, ale zapominamy o Japończykach. Oni też potrafią zrobić coś zachwycającego. Elektryczną kozę. Elektryczna koza Kawasaki porusza się bardzo majestatycznie. Może chodzić, jeździć i chodzić. I zabijać. Śmiechem. Wojsko ukraińskie pewnie już o takich kozach marzy. Byliby na nich bardziej skuteczni niż kiedyś nasza husaria. No ale kozy, szczególnie takie bojowe, na pewno do tanich nie należą. Jak Ukraina za nie zapłaci? Najlepiej kryptowalutami, które prezydent Ukrainy w tym tygodniu zalegalizował. Ukraina dostaje bowiem taką masę datków w krypto, że postanowili coś z tym zrobić i od teraz banki mogą tam otwierać konta kryptowalutowe, a Krajowa Komisja Giełdy i Papierów Wartościowych będzie mogła obrót kryptowalutami kontrolować. Następny krok? Legalizacja NFT. To trzeba to było zrobić od razu wcześniej, dać Putinowi NFT Ukrainy, wrzuciłby sobie na Instagram i byłoby po problemie. Mielibyśmy mnóstwo czasu, żeby odciąć mu głowę nożem do masła z poprzedniego odcinka. A teraz wszystko stracone. Instagram w Rosji zablokowany, mimo tego, że Mark Zuckerberg otwiera swoją platformę na NFT. To niestety prawda. Zuckerberg twierdzi, że NFT to przyszłość i chce, żeby ta przyszłość znalazła swoje miejsce na Instagramie. Ale przyszłość to również śmierć. I tym też jest NFT, o czym przekonali się ostatnio twórcy aplikacji YouTube Vanced. Choć nieoficjalnie. Kilka słów wyjaśnienia dla frajerów takich jak ja, którzy płacą za to, żeby na YouTubie nie wyświetlały się im reklamy. Są aplikacje, które robią to samo za free. I jedną z tych aplikacji była YouTube Vanced właśnie na telefony z Androidem. Mówię była, choć nadal istnieje, ale jej dni są już policzone. W poprzednią niedzielę twórcy YouTube Vanced ogłosili, że aplikacja nie będzie dalej rozwijana i że w ciągu kilku dni linki do jej ściągnięcia znikną z ich strony. Dodali, że nie chcieli, ale musieli tak postąpić, co oznacza, że Google na nich to wymusiło. Nic dziwnego, kurna, przecież blokowali reklamy za darmo, czyli zabierali pieniądze YouTube'owi. Tak, ale Google przez bardzo długi czas akceptował YouTube Vanced i wszystko wskazywało na to, że będzie to wciąż robić, ponieważ YouTube Vanced było takim niegroźnym Robin Hoodem. Zabierali bogatym tyle, że ich to nie bolało, a biedni byli dzięki temu szczęśliwsi, bo wszyscy wiemy, jakie są reklamy na YouTubie. Gdyby w Rosji dawali mężczyznom do wyboru, zostajesz w kraju, ale musisz oglądać reklamy na YouTubie, albo wcielamy cię do wojska i wysyłamy na Ukrainę, to Ukraina już dawno by upadła. Takie są reklamy na YouTubie. Ale odszedłem od tematu. Nie ma takiego Robin Hooda, którego nie pokonałoby NFT. To niby prawda, którą każdy zna, ale jednak na jakimś etapie ktoś w Vanced uznał, ale nam to się uda. Wypuścimy NFT i dzięki temu wreszcie uzyskamy odpowiednie wsparcie od użytkowników. Do dziś zdania co do tego, co wydarzyło się później, są podzielone. Niektórzy twierdzą, że to był żart i że to NFT nigdy nie powstało. Część twierdzi, i to jest najbardziej prawdopodobny scenariusz, że powstało, ale nie zostało sprzedane. Oni się później z tego wycofali, powiedzieli sorry, ale klątwa NFT już na YouTube Vanced spadła, A razem z nią mail od Google'a, który brzmiał mniej więcej tak: zazdrościmy wam bezczelności, ale to już jest kurna przesada, zamykamy wam ten cyrk. Z tego co wiadomo, Vanced powinien podziałać jeszcze mniej więcej 2 lata. Ale jak dobrze poszukacie, znajdziecie wiele alternatyw, które powinny podziałać dłużej, to znaczy tak długo, aż ich twórcy nie dadzą się uwieść magii NFT. Kanye West, znany obecnie jako Ye West, został zbanowany na 24 godziny przez Instagram, ponieważ użył rasistowskich słów w stosunku do Trevora Noah, który komentował złe zachowania Ye w stosunku do jego byłej żony Kim Kardashian. Witajcie w serwisie Pudelek USA, to wasz ulubiony prowadzący, który za chwilę udowodni wam, że czarny może zachować się rasistowsko w stosunku do innego czarnego, używając do tego piosenki religijnej. Kumbaya My Lord to piosenka związana z historią Afroamerykanów, powiązana nie tylko z religią, ale również z walką o prawa czarnoskórych w Ameryce. Więc Kanye wrzucił na Insta zdjęcie tego typa i napisał: i teraz wszyscy razem. Kumbaya my Lord, Kumbaya i tak dalej, i tak dalej. Zmieniając Kumbaya na Kumbaya, przy czym piszę to przez K, a to powinno być napisane przez C, ale tam wszyscy się domyślają, o co chodzi. C-O-O-N. Nie będę opowiadał całej historii tego słowa, które powstało gdzieś w latach 30. XIX wieku. Wzięło się od raccoon, czyli od szopa, coon. Ważne, że na pewnym etapie czarnoskórzy zaczęli używać słowa kun, żeby nazywać zdrajców rasy. Ale kto jest zdrajcą rasy? Kto zdradza swoją rasę? No na przykład taka osoba czarnoskóra, która publicznie mówi, że czasy niewolnictwa to są wspaniałe czasy i czarni powinni białym za te czasy dziękować. No to wtedy my, niezwiązani z tym wszystkim, pomyślelibyśmy, no czarny, ale trochę głupi, a oni to nazywają kun. Więc Kanye nazwał kunem Noah. A teraz wreszcie się dowiecie, dlaczego o tym wszystkim wam mówię. Ponieważ nowy chłopak Kim Kardashian, znany z Saturday Night Live, Pete Davidson, nie poleci w najbliższą środę w kosmos, bo mu lot przesunęli na wtorek przyszłego tygodnia. Skoro najważniejszą wiadomość tego odcinka mamy za sobą, przejdźmy do tych mniej istotnych. iPhone SE trafił w piątek do pierwszych klientów, co oznacza, że również ja go mam, ponieważ też jestem klientem. Nie oceniajcie tego, robię to dla was. I jednocześnie nie mam nowego Samsunga A33 ani A53, które miały premierę w ten czwartek, bo też jestem klientem. Przy okazji to bardzo słuszna uwaga, Samsungowi zdecydowanie pomylił się YouTube z TikTokiem i 20-minutową premierę nowych produktów wypuścili w pionie. Najwyraźniej uznali, że przeciętny użytkownik Samsunga serii A tyle czasu spędza na dwójce. 20-minutowe wideo w pionie?
Ale skupmy się na samych Samsungach, bo okazuje się, że mają wiele wspólnego z nowym iPhone'em SE. Między innymi to, że również w stosunku do swoich poprzedników nie wprowadzają zbyt wiele nowości. No ale już w porównaniu do tego iPhone'a to mają ich sporo. Chociażby ekran w Samsungach nie ma 5 lat, ma odpowiednio 90 i 120 Hz odświeżanie, bateria jest stosunkowo duża, mają więcej niż jeden aparat, właściwie chyba wszystko poza procesorem mają lepsze. Nie zmienia to jednak faktu, że marzec tego roku jest miesiącem pudrowania starych smartfonów i próby sprzedawania ich jako nowe. Naprawdę nowe może przyjść tylko od firmy Nothing, która straszy już od jakiegoś czasu, że wypuści nowy smartfon. I niektóre media twierdzą, że nastąpi to podczas eventu 23 marca, czyli w tę środę. No więc ja już wiem, że to nie nastąpi. Mam swoje źródła. Mało prawdopodobne, żeby się pomyliły. Jeżeli się pomylą, to sprostuję to w niedzielę. Natomiast no, nie traciłbym czasu w środę na oglądanie tego eventu Nothing, bo dostaniecie nic, jak sama nazwa wskazuje. Za to w poniedziałek DJI wypuści drona dla rolników. Dlaczego dla rolników? Bo to ma być produkt dla codziennych bohaterów, a to oni są codziennymi bohaterami. Jak nie będzie plonów, to nawet strażak z głodu umrze, zanim zdąży ugasić ogień. A zatem będzie to dron dla rolników i może też trochę dla strażaków, ale tylko tych, którzy kupują jedzenie bezpośrednio od rolnika, a nie zdrajców, co się zaopatrują w Auchanie. Pamiętając jednak, że DJI to chińska firma, która być może wspiera Rosję, a być może nie, nie traciłbym również czasu na oglądanie tego eventu, chyba że chcecie im gdzieś tam na czacie napisać, żeby wzięli sobie tego drona dla rolników i zaorali nim głowę Putinowi. Bez względu na to, jaki macie plan na ratowanie świata, mam nadzieję, że wiele dobrego Was spotka w ciągu nadchodzącego, znośnego tygodnia. A nie, przepraszam, jeszcze jedna sprawa. Nadeszła wiosna. Dzisiaj astronomiczna, jutro kalendarzowa i z tej okazji w wielu miastach, w całej Polsce zakwitną klawiaturki, które będzie można sobie wyrwać za darmo. Więcej informacji na ten temat na Instagramie znośne.pl. Mam nadzieję, że ten tydzień zacznie się znośnie.
We are the love survivors. We are the lucky ones. We are the soul providers. We show you how it's done.